W Wielkopolskim Popołudniu Radia Poznań przechodzimy do spraw gospodarczych. Dane statystyczne dotyczące ubiegłego roku były lepsze od oczekiwań. Kondycja polskiej gospodarki okazała się naprawdę dobra. Przypomnijmy, że PKB Polski wzrósł w ubiegłym roku o 4,9%. Bezrobocie utrzymuje się na niskim poziomie, ale jednocześnie coraz więcej małych firm likwiduje się. Czego obawiają się polscy przedsiębiorcy? O to zapytam gościa dzisiejszej audycji, którym jest prezydent Wielkopolskiego Związku Pracodawców Lewiatan, Jacek Silski. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Ciekawa sytuacja, prawda? Jest wzrost gospodarczy, a jednocześnie dużo obawy co do przyszłości.
No tu jeśli chcemy mówić o obawach i nadziejach, to trzeba popatrzeć na zróżnicowanie segmentów gospodarczych, prawda? Bo jeśli chodzi na przykład o małe kawiarnie, restauracje, to może różnie się układać, prawda?
No właśnie, wszędzie inaczej.
I tam jest dużo problemów, ale Polska, a Wielkopolska w szczególności stoi przemysłem, prawda? I ten wzrost gospodarczy na pewno wynikał z tej strony, bo chcemy być coraz bardziej uprzemysłowieni, tym bardziej, że widzimy, jakie zagrożenia na świecie powstają, gdzie Amerykanie pomylili się jednak z tym wielkim zaangażowaniem w Chinach, no i szukają też możliwości przeniesienia, ale nie tylko Amerykanie, bo i Niemcy, i Francuzi, którzy myśleli, że pobudują nowe fabryki gdzieś tam w Rosji, gdzieś na Syberii, tam będą w skali masowej produkować te Volkswageny, Audi i inne podobne samochody. A jednak stało się inaczej. I stąd my mamy wielką szansę na to, aby ten przemysł się przeniósł trochę do Polski. Ale nie tylko przemysł taki ten tradycyjny, ale też obserwujemy my jako pracodawcy, jako Związek Pracodawców, obserwujemy też przenoszenie albo zwiększanie zakresu usług, które kiedyś były wykonywane w Europie Zachodniej nawet, już nie mówię, że gdzieś tam w Chinach i tak dalej, na rzecz zwiększania potencjału w Polsce, właśnie jeśli chodzi o informatyków, przemysł informatyczny szeroko pojęty.
Czyli być może ze względu na to, że ta działalność przenoszona jest do Polski z krajów, gdzie są na przykład dużo wyższe koszty pracy, no to też te nasze wyniki nie są takie złe.
Tak.
Może to jest też przyczyna.
Ale tu a pan wyraził się tutaj to o tych kosztach pracy. Na pewno jeszcze są koszty pracy w Europie Zachodniej wyższe, ale co zaczynają cenić i my to obserwujemy. Ja już mam przykłady firm. Co się stało? Polacy, a Wielkopolanie w szczególności, mają wielki potencjał twórczy. I to jest to. Te wynagrodzenia jeszcze troszkę są wyższe, ale nie zawsze. Co się dziwnego stało na ubiegłym roku, żeśmy zauważyli, że 30 lat temu to niemieckie firmy Kupowały polskie firmy cukrownie po to, żeby przejąć rynek, zlikwidować te firmy. A w tej chwili co się dzieje? Kupują nawet nieraz nasze małe, średnie firmy po to, aby, zaskoczenie, przejąć technologię od Polaków.
No, ciekawostka.
Dziwadło, po prostu coś nienormalnego. I z tego może wynikać ten wzrost.
Natomiast ta opinia o polskiej przedsiębiorczości, ona jest chyba w całej Europie powszechna, że raczej wszyscy doceniają tą polską przedsiębiorczość i u przedsiębiorców samych, i u pracowników również, którzy się okazują bardzo ludźmi otwartymi, chętnymi do nauki, twórczymi, no właśnie.
I twórczymi. Tak, i twórczymi.
Ale jeśli już mówiliśmy o tym, że są te obawy, to ja mam takie pytanie, czy w tym środowisku są jakieś takie recepty gotowe, propozycje rozwiązań, które na dziś jeszcze bardziej poprawiłyby tą sytuację, bo my radzimy sobie lepiej niż powiedzmy gospodarki krajów zachodnich, tak. Ale no, te bolączki jakieś są i co w takim razie to środowisko proponuje?
My jako Związek Pracodawców, organizując, jakby pomagając naszym członkom, bo od tego jesteśmy, to przede wszystkim proponujemy większą ilość szkoleń, pozyskiwania wiedzy. Jeśli chodzi o Europę Zachodnią, oni są odporni na wiedzę, oni nie chcą się uczyć, nie chcą pozyskiwać wiedzy, żeby zmienić swoje firmy, prawda?
Czyli ta sama obserwacja, tak.
A my proponujemy i widzimy, że to od momentu COVID-u już to się stało, że uruchomiliśmy takie pogotowie ratunkowe, żeby dostarczać naszym członkom jak największą wiedzę, nie szczegółową w zakresie ich działania, bo my nie jesteśmy w stanie tego zrobić, ale próbować namawiać uczelnie do kontaktów z przedsiębiorcami, z pracodawcami, nawet tymi najmniejszymi i odwrotnie pracodawców namawiać, korzystajcie z dorobku naszych uczelni, a my będziemy umożliwiali wam kontakty. Oczywiście powiem, że jak ja zaczynałem 20 lat temu tą swoją działalność społeczną, bo to nie jest moja praca, bo jak wiele osób wie, czym innym się zajmowałem i się zajmuję, to pamiętam, jak ja się pojawiłem 20 lat temu u dziekana jednego wydziału Politechniki, drugiego czy uniwersytetów, to patrzyli trochę na mnie jak na dziwadło, bo im się wydawało wtedy, jeszcze na początku lat 2000, że oni są sami dla siebie.
Tak.
A pracodawcy, a po co? Ja wtedy tłumaczyłem im, żeby nie pracodawcy, którzy organizują pracę swoim pracownikom, którzy płacą podatki, żeby nie te firmy, które płacą podatki, nie byłoby budżetu, z którego wy jesteście jako uczelnie utrzymywane.
Tak, czyli można mówić tutaj o wspólnym interesie biznesu, nauki, pracobiorców tak samo.
Tak. I to się zmienia. Tak, tak.
Natomiast jeszcze kiedy mówił pan o tej roli takiego samokształcenia, otwartego umysłu, To naszła mnie taka myśl, że są takie sprawy, których jednak przeskoczyć się nie da tak, w takim indywidualnym spojrzeniu, bo na przykład mamy ten kryzys energetyczny, prawda? I teraz te działania, które zostały podjęte przez rząd, bardzo ciekawe. I chciałbym się dowiedzieć, jak pan to ocenia, bo na przykład 18 stycznia PGNiG obniżył cenę gazu dla małych i średnich przedsiębiorców o 19%. Tak pierwsze pytanie, czy to jest dobry ruch, a potem kolejny ruch, jeśli chodzi o ceny gazu dla piekarni i cukierni, gdzie tam nawet trzykrotne obniżenie cen przewidywane jest od kwietnia. Czy to są rozwiązania, które rzeczywiście pomogą przedsiębiorczości?
Na pewno to są rozwiązania, które pomagają, tak jak pomogły te wszelkiego rodzaju w okresie COVID-u tarcze ochronne i tak dalej, więc to na pewno.
Tymczasowe, tak, wsparcie
To na pewno pomogło, bo to mojej firmie też dotyczyło. Przy czym rząd ma też jakiś problem, bo oczywiście, że poza tymi małymi firmami członkiem naszej organizacji są również i duże firmy. I tam jest ten problem, prawda, że jak dla firmy no, ten koszt energii, czy to elektrycznej, czy to gazu jest znaczący, to może wystąpić problem.
gazowej.
I ten problem oczywiście nie występuje zaraz, za miesiąc, za tydzień, ale to może spowodować koszty, wzrost takich kosztów, gdzie ta firma może się nie znaleźć na rynku, no, czy krajowym, czy nawet zagranicznym, bo jeśli rząd niemiecki zarówno w COVID-zie wrzucił olbrzymie pieniądze, największą dotację w całej Unii Europejskiej, kwotowo, wręcz po prostu tam rząd, jak to rozmawialiśmy z naszymi kolegami z tamtych organizacji, powiedział, bierzcie każde pieniądze, ile chcecie. No i teraz to samo się dzieje. Więc to my wtedy w kontekście jakby konkurencji międzynarodowej w otwartym rynku Unii Europejskiej możemy mieć problem. I nawet zauważamy coś takiego, bo mam również takie firmy, że mało by w to wierzyć, że firmy informatyczne potrzebują bardzo dużo energii, bo to zarówno, to nie chodzi o 10, 20 laptopów czy komputerów i tak dalej, ale firmy informatyczne na bardzo wysokim poziomie technicznym, które obsługują firmy nawet globalne z Nowego Jorku, ze Stanów, prawda, a takie mamy w Poznaniu, w Wielkopolsce, tam zapotrzebowanie na energię jest olbrzymie, ponieważ te Te komputery, niektóre, muszą pracować całą dobę, database, prawda, te, które utrzymują bazy danych. No to nie można powiedzieć, że no wychodzimy z pracy, zamykamy komputery, nie. No bo po prostu bo świat działa na okrągło, prawda?
Tak.
U nas jest południe, a tam jest rano, prawda? I tak dalej. Więc tu trzeba, i po to jest również my jesteśmy jako organizacja, pokazywać rządowi, gdzie mogą wystąpić problemy, nie w takich firmach jak huty, a również w takich firmach jak firmy informatyczne, wysokiego szczebla zaawansowania. Ale dlatego ja uważam, i tak uważałem i 10 lat temu, i 20 lat temu, że organizacje pracodawców, takie jak nasza, muszą zawsze współpracować z rządem, obojętnie kto rządzi, dla mnie jest ważne, kto rządzi, ale obojętnie kto rządzi, aby rządowi wskazywać na te właściwe rozwiązania.
I tej porady pewnie każdy rząd będzie potrzebował. Teraz w związku z tym, że pewnie tego tematu nie damy rady rozstrzygnąć tak do końca, przedstawić wszystkich niuansów, kiedyś pewnie będziemy musieli wrócić do tej rozmowy. Proponowałbym krótką przerwę, a później powrót do nieco innego tematu.
W krótkich słowach.
No i zgodnie z zapowiedzią zmieniamy nieco temat, już bardzo luźno związany może z działalnością biznesową, dlatego że przechodzimy do tematu rocznicy 75. rocznicy urodzin ojca Jana Góry. Dla przypomnienia gościem dzisiejszego programu jest pan Jacek Silski, który, jak się okazuje, też ma swoje impresje związane z postacią ojca Jana Góry. Proszę w takim razie przedstawić, jak pan wspomina samą tą postać.
Ja bym zaczął od tego, że tak pół żartem, pół serio wiele osób na ojca Jana Górę mówili, że to najlepszy człowiek biznesu wśród kapłanów, a z kolei z czego to mogło wynikać? Ponieważ ojciec Jan Góra był bardzo głęboko zanurzony w nauczaniu Jana Pawła II. My jako osoby, które no, wielokrotnie obserwowaliśmy poprzez nasze wyjazdy do Rzymu na audiencję do Jana Pawła II, widzieliśmy te wyjątkowe, no powiedział, przyjazne kontakty między Janem Pawłem II a ojcem Janem Górą. Jednocześnie dlaczego tak to wynikało, z tego wynikało? Ponieważ ojciec Jan Góra był zanurzony w Chrystusie i w nauczaniu Jana Pawła II, ale również w tych zagadnieniach, które były też wyjątkowe w życiu Kościoła, czyli encykliki, na przykład Centesimus Annus, Laboris Excelsis. A dla mnie ojciec Jan był tą osobą, którą w 96 roku już tak osobiście poznałem, a przez te początki od 88 roku, gdzie rozpocząłem samodzielną działalność gospodarczą. Dlaczego wtedy? Bo już wiedziałem, że komunizm się sypie i że coś się stanie. I wtedy wystartowałem i powiem, że w latach tych, przez te pierwsze 10 lat prawie czułem się trochę rozbity jako człowiek autentycznie w kościele katolickim i nie wiedziałem, gdzie ta rzeczywistość, że wiedziałem, że nie komunizm, nie socjalizm, nie postsocjalizm i tak dalej, a jednocześnie wiedziałem, że nie krwawy kapitalizm XIX wieku, tylko coś innego. I dopiero poprzez znajomość ojca Jana Góry on jakby wskazał, podpowiedział, nie palcem, ale wskazał jakby to, że trzeba zanurzyć się w nauczanie Jana Pawła II, bo tam wszystko jest. Centesimus Annus jednoznacznie mówi, człowiek jest wolny i dla człowieka wolnego gospodarka musi być wolna. Nie postmarksistowska, socjalistyczna czy jakakolwiek inna sterowana zewnętrznie.
Tak. To może być niespodzianka też dla naszych słuchaczy, że wiara może się z przedsiębiorczością łączyć, prawda?
I właśnie literatura, zapoznanie się z tą encykliką Centesimus Annus Jana Pawła II jest wszystko określone. I wtedy po zapoznaniu się z tym, jednocześnie, bym powiedział, ojciec Jan Góra był też otwarty na kontakty z pracodawcami, przedsiębiorcami. Przez jakiś czas nawet był księdzem, który, no można powiedzieć, wspierał Business Center Club poprzez swoją obecność. I to wtedy świętej pamięci Szczepan Gawłowski zaprosił ojca Jana Górę właśnie do tego, aby pokazywać, że nie potrzeba nic odkrywać. Jest to zapisane w nauczaniu Jana Pawła II, czyli gospodarka wolnorynkowa, ale w której najważniejszy jest człowiek. Powiem, że w tamtych czasach też nie mogłem tego zrozumieć, jak człowiek może być ważny. Co tu jest? Bo to były lata 90., gdzie myśmy mieli ludzi ponad, bo 20% było bezrobocia. I jak ktoś mi mówi, że brakuje gotówki, a tu papież mówi o człowieku, że on jest najważniejszy, oczywiście musiało minąć 10 lat. I wtedy wszystko się stało proste, że naprawdę i 10 lat temu, i dzisiaj w procesie pracy najważniejszy jest człowiek. I w tej chwili z tą prawdą nikt nie dyskutuje.
No i z tym wiąże się ten sentyment, który, jak słyszymy,
I pamięć o tym, ojcu Janie.
ma do ojca Jana Góry prezydent Wielkopolskiego Związku Pracodawców Lewiatan Jacek Silski, któremu bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję. Dziękuję Państwu.